Witam, przedstawiam dzisiaj produkt firmy Tested Nutrition. Jest to ZMA, czyli cynk, magnez i witamina B6. W tej oto buteleczce znajduje się 90 kapsułek. Jak widzimy, buteleczka ma według mnie taki całkiem przyjemny design. I od razu z tyłu mamy to, co najważniejsze, czyli informacje o składzie. I widzimy, że cynk w jednej porcji to 30 mg, magnez 450, a witamina B6 15 mg. I tak, jedna porcja składa się z 3 tabletek. W sumie mamy ich 90 w tej buteleczce, więc starcza nam to bez problemu na równy miesiąc. Oczywiście góra zalakowana takim papierkiem bezpieczeństwa, jeszcze nakrętka też taką folijką, którą trzeba umiejętnie otworzyć. Jak widać, mnie się to nie udaje. Na butelce nie znajdziemy żadnego słowa w naszym rodzimym języku, wszystko jest w języku angielskim, pewnie dlatego, że produkt jest importowany z Ameryki bądź Kanady, jeżeli dobrze pamiętam. I tak, w środku widzimy watę ochronną, aby nie dostawała się żadna wilgoć i też kapsułki nie latały jak szalone w tej buteleczce. I co muszę powiedzieć na pierwszy rzut oka i w sumie na pierwszy rzut nosa, no strasznie śmierdzą te tabletki. Przypomina to suchą, starą karmę dla psa. Może w smaku nie czuć tego, no ale zapach no niestety odstrasza. No i widzimy, że buteleczka, znaczy kapsułeczka jest takich standardowych rozmiarów, nie ma nic szczególnego. Łatwo się połyka, nie przykleja się do gardła, jest ok. No i pytanie, czy ten produkt działa, a jak działa, to w jaki sposób. Stosowałem go równy miesiąc i faktycznie może, znaczy stosowałem go tuż przed snem, więc nie wiem, czy to zasługa właśnie tutaj tego suplementu, czy ogólnie mojego stanu zdrowia, ale no zasypiało mi się trochę lepiej, nie czułem takiego zmęczenia niż wcześniej, gdy nie stosowałem tego suplementu. I szczerze mogę powiedzieć, że polecam, aczkolwiek jeżeli ktoś się spodziewa jakiegoś efektu wow, że nie wiem, nagle testosteron mu podskoczy o kilka poziomów wzwyż, będzie super spał, będzie mega wypoczęty, z rana pełen energii, no to ja akurat czegoś takiego nie zaobserwowałem. Były to minimalne różnice, no na pewno było trochę lepiej, ale no nie było takiego szałowego efektu.
Jeżeli ktoś chce, może, śmiało polecam. Poza zapachem, jeżeli się nie przestraszy, to również można kupować. Cena nie jest odstraszająca. Ja, o ile dobrze pamiętam, dałem za tę butelkę chyba 22 zł w promocji w sklepie SFD. Także pewnie teraz będzie dużo tańsza albo może droższa, gdyż wtedy była w promocji. No cóż, w każdym razie polecam, jeżeli miałbym wystawić ocenę w takim szkolnym systemie ocen, to dałbym temu produktowi trójeczkę. Pozdrawiam.